Zobaczyć. Tak właśnie wyglądacie. Hej.
Pokażesz na starość potem, nie?
No. Boxing dla każdego. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda tutaj. Hop. Nowy chłopak, uczeń. Ile masz lat?
osiemnaście.
trzynaście. Jak się podoba pierwszy trening boksu?
Dobrze jest.
Super. No. I jak widzicie tutaj matki z synami też przychodzą, prawda? Jak ci się podoba na treningach boksu?
Super, bardzo.
Dlaczego to lubisz?
Nie wiem.
Bo jest super fajnie, nie?
Bo jest super fajnie.
Mhm. Tutaj dziewczyny tak samo trenują, tak? Trenujemy, hop. Skupienie, właśnie jeszcze raz, popraw. Jedziemy, raz, dwa, trzy, hop, hop, ekstra. Artur z Pawłem zawsze obecni na treningach, nie odpuszczają. Razem mają chyba ze sto lat, ale radzą sobie świetnie. Jak widzicie, każdy każdemu tutaj pomaga, życzliwie się dzieli doświadczeniem, poprawiamy swoje najmniejsze i najprostsze błędy, bo nie każdy jest na tym samym stopniu. Tutaj fajnie. Tak jest Bartek, hop, hop, hop. Super. Można być matką trójki zajebistych dzieci, mieć własny biznesik i przychodzić na treningi boksu, jak ta właśnie pani, to się chwali. Można mieć syna i zabierać go również na treningi boksu. I się dobrze bawić. This one, yes?
Nice.
It's my channel.
Yeah.
Good. <laughs>
Cześć, jestem Artur. Trenuję boks z Konradem od roku. Boks dla każdego. Klub Trondheim. Świetne zajęcia, wspaniali ludzie. Proponuję każdemu.
Hej, jestem Natalia, mam trzydzieści sześć lat, jestem mamą dwójki dzieci. Treningi z Konradem zaczęłam kilka tygodni temu. Jest naprawdę super. Treningi to wysiłek fizyczny, ale również dawka dobrej energii, tak więc polecam wszystkim.
Nie bój się, hop, tak, pierwsza, atakuj. Tak jest, blisko siebie, blisko siebie, nie boimy się wymiany. Raz jedna raz noga, raz druga. Kręcamy się.
Malina.
Siema, jestem Paweł, mam dwadzieścia osiem lat, od dwóch miesięcy chodzę na, na, na treningi bokserskie do Konrada. Poprawiła mi się kondycja e, fizyczna, dużo, no i też psychika, też, też dużo lepiej funkcjonuje. Jest dużo zabawy, jest dużo wspaniałych ludzi, także każdego z was zapraszam, polecam serdecznie.
Cześć, mam na imię Marek, mam trzydzieści dwa lata. Trenuję z Konradem boks około roku czasu. Bardzo korzystnie wpłynęło to na moje życie. Ehm, nauczyłem się trochę techniki, poprawiłem e, swoją wydolność. Zmieniłem kilka nawyków żywieniowych, no i poznałem super ludzi, także polecam gorąco.
Tak jest. Tak jest, tu panowie to poćwiczycie trochę.
Jestem Malina, mam trzydzieści osiem lat. Boks z Konradem trenuję od kilku tygodni i polecam wszystkim. Fajna metoda na odstresowanie się i e, stracenie kilku kalorii. <laughs> Dobry fitness.
Tak jest. Tak. Super. Tak, a teraz akcja, hop! Hop, weź teraz. Raz, dwa, trzy, dwa, super. Dwa, cztery. Super.
Cześć, witam, Edi, trzydzieści trzy lata. Drugi trening tutaj. Bardzo fajna ekipa, sala bardzo fajnie przysposobiona do treningów, profesjonalne prowadzenie zajęć. Mamy tutaj mieszany skład, są dziewczyny, są chłopaki, różne kategorie wiekowe. Myślę, że wagowo również tutaj można się dopasować do ekipy, która dzisiaj z nami trenowała tutaj. Myślę, że fajnie było, gdyby było nas więcej tutaj, także zapraszam serdecznie tutaj do udziału w zajęciach.
Super.